Czarną do środka, czerwoną i dwie bile, które znajdują się w środku, do jednej łuzy. Strzał jest w linii prostej. Wpadają cztery bile. I tak pokazałem ten strzał mojemu przyjacielowi, zawodowemu graczowi Stefano Pelinga z Włoch. Mówi: Bogdan, wszyscy to robią. Słuchajcie, i pomyślałem sobie, że jak zrobiłem to w linii prostej, to może go zaskoczę i spróbuję ten strzał wykonać w takim zygzaku. I teraz to samo. Jedna bila tutaj, druga bila tu, zielona do tamtej łuzy, czarna, która ma przejście tutaj na pierwszy diament, również do tamtej łuzy. No i może czwartą bilę tutaj, piątą. Piąta już była. I udało mi się, udało mi się to zrobić. Próbuję zrobić takie uderzenie, które dzisiaj zastanawiamy się, czy uda się zrobić. Zobaczcie, wsadzimy. Mam nadzieję, że się uda, bo będę go pokazywał na jednej z mistrzostw, na które będę wyjeżdżał. Czarną bilę będę próbował wbić do łuzy narożnej. Może się uda. Biała gdzieś tutaj w tym miejscu. I spróbujmy zagrać w taki sposób, aby wbić czarną bilę do łuzy narożnej. Od jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej bandy. Od sześciu band. Uwaga, jedziemy.
Jeden.
Masę. Fajne uderzenie. I strzał, który na pewno będę robił. Jest teraz w toku przygotowania. Cały czas go trenuję, gdzie, gdzie tylko mogę go pokazać lub mam okazję, to wykonuję te uderzenie. Jest to treningowe. Marcinie, pomożesz mi jeszcze raz. Spróbuję zagrać. Schowaj palce. Będę próbował wbić bilę, która będzie stała na bandzie. Jedną zieloną do łuzy narożnej, tutaj, a drugą do przeciwległej łuzy.
Takie małe, zaskakujące uderzenie, a i zostawię tu, tu podpórkę tutaj. Jedno ze strzałów w bilardzie artystycznym, który jest obowiązkowy. Dlaczego uderzyłem? Wszyscy pytają dlaczego, żeby zrozumiały, co mają zrobić. Będę próbował wbić trzynastkę tutaj, jedynkę do tamtej łuzy. Biała musi przeskoczyć nad mostem, odbić się od trzech band, przelecieć pod mostem i wbić tam drugą. Nie spodziewałem się, że się uda to zrobić. Zima. Adam Małysz, dzisiaj słyszałem kilka razy, mówili o nim. Taki mały trik bilardowy poświęcony, znaczy dla Adama specjalnie. Szybka budowa skoczni. Próbujemy wybudować skocznię. Na widowni zawsze jest bardzo, bardzo dużo ludzi, kolorowo jest. Na wszystkich skoczniach. Trójkącik. Budowa skoczni. Będziemy wbijali czarną bilę, która znajduje się po drugiej stronie stołu. Będziemy próbować wbić. O. Zapełniamy widownię. I teraz mamy zasłonięte, biała bila jest całkowicie zasłonięta we wszystkie sposoby. Spróbuję zagrać w taki sposób, aby wpadły trzy bile i tam czarna po drugiej stronie stołu.
Sobie tak poleciała. Inny, inny strzał, który chcę Wam jeszcze pokazać, to są strzały jumpy. Pokazałem, znaczy stop, goniący strzał, cofający. Jumpy. Jumpy są to takie uderzenia, do których używa się w pool bilardzie specjalnych kijów. Niestety można skakać tylko w poolu i w trikach bilardowych, w snookerze nie wolno przeskakiwać bil. Jeśli będziemy mieli problem z bilą, która będzie zasłonięta, możemy rozkręcić kija do takiej długości. Białą bilę gdzieś tutaj, użyjemy innej bili. Możemy przeskoczyć, ale żeby przeskoczyć, nie możemy podbić bili spod spodu. Musimy uderzyć powyżej środka i bila wtedy przeskakuje. Musimy zawsze grać białą bilą. Takie uderzenie, co teraz wykonałem, zauważyliście, podbijałem pod spód i chciałem podrzucić. Strzał musi być uderzony z góry i powyżej. Przeskakuję przez ten, przez przeszkodę. Różne sposoby przeskakiwania przez przeszkodę. Można spróbować, można prosić do pomocy. Potrzebuję osobę, która będzie patrzyła na tamtą bilę. Próbujemy wbić tą bilę razem. Patrzysz na tamtą bilę, to już wiemy, ja patrzę w oczy, uderzam w tamtym kierunku, a będziemy próbować wbić tą bilę. Bardzo dziękuję. To był, to był jump, ale mój jump prywatny jest całkowicie inaczej wykonywany. Zobaczcie. Do tego użyję butelek i spróbuję wykonać jeden z najbardziej szalonych strzałów, jakie kiedykolwiek robiłem. Ustawię na butelkach białą bilę, czarną bilę w łuzie narożnej i będę próbował zagrać teraz najbardziej pechową bilą, trzynastką, do bili białej. Bila biała musi zeskoczyć z butelki, wbić czarną, a, czar-, a pasek trzynastka ma zatrzymać się na drugiej butelce, kręcić się w koło. Spróbuję zrobić ten strzał jedną ręką i yy, ochrona, bardzo proszę, zamknijcie drzwi, żeby nikt nie wyszedł, bo będziemy tak długo robić, aż wyjdzie.
Będzie się kręciła i ma otworzyć tą butelkę. Zostawiam te. Zostawię butelki i strzał, następny strzał w bilardzie strzałem masy. Strzałem masy to są uderzenia, gdzie bila biała zatacza różnego rodzaju zakola. Przyjmijmy na przykład, mamy tutaj trójkąt. Chcemy wbić bilę kolorową.